Bardzo proszę teraz o głos panią poseł Elę Gelert.
No, dziękuję bardzo.
No, dopuściłam do głosu. Dopuściłam, tak.
Powiem, że głośno nie mogę mówić i długo też. <laughs> I tylko chciałam, ponieważ jest to przede wszystkim spotkanie noworoczne, więc jeżeli panie pozwolicie, to chciałabym życzyć, ażeby ten rok 2013 był dla każdej z pań rokiem wspaniałym, rokiem, w którym zrealizujecie chociaż część swoich zamierzeń, bo wiadomo, po to jest ich zawsze kilka, żeby chociaż część zrealizować i to już jest dużo. I przede wszystkim życzę szczęścia w rodzinie, udanych dzieci, żeby wam dopomagali w waszych działalnościach.
Chłopów też.
<laughs> Sądzę, że każda już z pań sobie wychowała odpowiednio, więc myślę, że już nie ma co szukać następnego i życzyć szczęścia. Natomiast myślę, żeby ten rok przede wszystkim upłynął paniom w zdrowiu, bo na pewno jeżeli człowiek jest tylko zdrowy, to się wszystko chce i wszystko się przestawi. Także chcielibyśmy, żebyśmy tak mogli razem wspólnie ten rok przejść, żeby nikogo nie zabrakło z nas w roku 2014, żebyśmy mogli ponownie się spotkać tak samo jak w tym roku za rok, w takiej samej kondycji, w takim samym zdrowiu i tak samo zadowoleni z tego, co osiągnęliśmy przez ten rok następny. Ja bym chciała tylko dodać, że rozmawiałam, ponieważ no też chciałabym, żeby odwiedziły Elbląg osoby znane, osoby z pierwszych stron, bo wiadomo, że te zawsze są dla nas na piedestale, prawda? Chcielibyśmy wiedzieć, jak one to zrobiły, skąd one czerpią tą siłę.
Zaraz wyjdę na holu. Już na holu, dobrze? Stój na holu.
I rozmawialiśmy, pierwszą rozmowę, którą przeprowadziłam, to chyba z osobą, z kobietą, która w tej chwili pod względem politycznym przynajmniej, no, zajmuje najwyższy urząd w kraju i zrobiła chyba w tym kierunku największą karierę. Jest to pani Ewa Kopacz. Muszę powiedzieć, że bardzo przyjaźnie potraktowała zaproszenie do Elbląga. Nie odmówiła i powiedziała, że na pewno w tym roku to zaproszenie zrealizuje, a zaproszenie dotyczyło trzech obszarów. Myśmy się poruszali, że chcielibyśmy zaprosić absolutnie nic związane ze służbą zdrowia, bo czasami jest tak kojarzona. Natomiast przede wszystkim sprawy kobiet jako jedno takie spotkanie i wtedy na pewno zaproszę wszystkie panie na to spotkanie. Sprawy młodzieży i tu zrobienie spotkania z młodzieżą, ale już na terenie uczelni. Pokazanie Elbląga i jeszcze jedną sprawą, którą chcieliśmy zainteresować, zapomniałam, ale <laughs> młodzież i <coughs> kobiety na pewno, więc myślę, że W tym roku, może nawet w tej połowie roku byśmy się spotkali. Jest to jak gdyby pierwsze. Ja na pewno bym też oczekiwała sugestii od Państwa, kogo ewentualnie jeszcze byśmy mieli zaprosić, kogo Państwo by, Panie chciałyby przede wszystkim zaprosić, zobaczyć, porozmawiać, dowiedzieć się coś, zobaczyć, jak inni robią to, żeby być nie tylko sami szczęśliwym, ale coś po sobie zostawić jeszcze, bo to też jest ważne i istotne, że poza, powiedzmy, naszymi dziećmi, co jest najważniejsze, zostawiamy jeszcze nasz dorobek, który żeśmy też dali tutaj i to jest też niezmiernie ważne, jest to pewnie druga taka sprawa. Tutaj się zobowiązałam też Jadzi, że na pewno <laughs> dopomogę jej, żebyśmy mogli panią Komorowską skłonić do tego, ażeby <laughs> faktycznie w październiku mogła tutaj do nas przybyć i żeby chciała przybyć i żeby jak gdyby była patronem tego naszego kongresu. Także tyle na dzisiaj, natomiast mówię, jeżeli będziemy dalej, na pewno będziemy próbowali, żeby, mówię, ściągnąć te osoby, które dadzą nam tą wartość dodaną w roku 2013. Serdecznie dziękuję. Aha, dobrze. Aha.
Bardzo dziękujemy. Jesteś naszą, mimo wszystko, że to jest szpital, siostrą. I teraz bardzo...
Siostrą autentyczną.
Tak jest, tak jest, tak jest. Zresztą u nas jest tak rodzinna, sympatyczna zawsze atmosfera. Ja ostatnio usłyszałam od koleżanek, że jesteśmy fantastyczne, bo jeżeli jedna ma jakiś problem, to dzwoni jedna do drugiej i się nawzajem wspieramy i chyba o to chodzi. A teraz bardzo proszę o zabranie głosu panią prezydent Grażynę Krukę.
Nie ma tak. Nie. Proszę Pani, no skoro jest to noworoczne spotkanie, to niech ten rok zacznie się spełnianiem tego, co usłyszałyście Panie we wszystkich możliwych życzeniach wigilijnych, sylwestrowych, noworocznych, w tych szczerych, prawdziwych i życzliwych życzeniach od osób kochanych, kochających, bliskich, przyjaciół. Niech właśnie te życzenia zaczną się spełniać już od dziś, jeśli się nie zaczęły spełniać od wczoraj. By nie powtarzać tych życzeń, o których tu pani poseł mówiła i których nam rzeczywiście potrzeba, chociażby to, gdy mówimy o zdrowiu, to proszę pań, chociaż kobietom łatwiej to przychodzi, myślę o optymizmie, to też podkreślę ten fakt, by patrząc na ten świat i wszystko, co wokoło nas, widzieć więcej dobra niż tych spraw, które się gdzieś tam łamią, które nie są doskonałe, które wymagają naprawy, poprawy, bo gdyby było wszystko idealne, to pewnie byśmy jako społeczeństwo byli wypaczeni. A tak mamy cel, do którego Podążamy i niech te cele będą takie i dalekowzroczne, i bardzo, bardzo górnolotne, z marzeniami związane, ale też i te bliskie, takie zwyczajne, codzienne, powszechne, bo panie wiecie najlepiej, że po pierwsze życie z drobiazgów się składa, a ponadto rzeczy drobne, które nam się zdarzają codziennie, gdzieś z perspektywy czasowej, dłuższego, miesięcznego, rocznego czy wieloletniego spojrzenia, okazują się, że były wielkie, jedyne, niepowtarzalne i wspaniałe. I takich chwil paniom życzę. Wam osobiście, waszym rodzinom i najbliższym.
Dziękuję.